Wow, ale jakie... Zobacz, jaka, jaka tetrastigma olbrzymia. Kilka tygodni temu przejeżdżaliśmy przez południowo-wschodnie rejony Polski i postanowiliśmy odwiedzić Łańcut. Na terenie Parku Zamkowego w Łańcucie usytuowana jest bardzo ciekawa szklarnia, w której możemy podziwiać wyjątkową kolekcję storczyków. Storczykarnia najstarsza w Polsce i rozsławiona na cały świat. Łańcut jest w okolicach Rzeszowa. O tu. Storczykarnia w Parku Zamkowym jest usytuowana w tym miejscu. Niestety nie wszystkie storczyki były dobrze oznakowane, żeby można było sfotografować czy zapisać ich nazwę, żeby później Wam przedstawić, jak dany storczyk się nazywa. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim Elżbieta i Roman Potoccy wybudowali na terenie Parku Zamkowego palmiarnię, która niestety została rozebrana po pierwszej wojnie światowej, ale w momencie funkcjonowania palmiarni ówczesny ogrodnik wybudował szklarnię, która początkowo pełniła funkcję zaplecza dla palmiarni. W szklarni prowadzono uprawę i hodowlę wielu roślin, ale między innymi pojawiły się storczyki, od których szklarnie wzięły nazwę. Po drugiej wojnie światowej storczykarnię przejęło Państwowe Gospodarstwo Rolne, które do lat osiemdziesiątych kontynuowało uprawę storczyków. Później niestety nowy właściciel przerwał ogrzewanie i opiekę nad storczykarnią, która zaczęła szybko popadać w ruinę. Muzeum zakupiło część historycznej kolekcji storczyków, a w kwietniu dziewięćdziesiątego czwartego roku przejęło kompletnie zdewastowaną storczykarnię. Od dwa tysiące czwartego roku rozpoczęto przygotowania do odbudowy szklarni i jej zagospodarowania. Od roku dwa tysiące dziewiątego została przywrócona dawna funkcja storczykarni i ponownie cieszy oko miłośników tych pięknych i egzotycznych kwiatów. Część ekspozycyjna, którą możemy odwiedzać, podziwiać, nie jest zbyt duża, ale jest przepełniona bardzo ciekawymi roślinami. Sama storczykarnia jest podzielona na cztery strefy. Strefę ekspozycyjną, którą odwiedzamy, i na zaplecze, które jest następnie podzielone na trzy strefy klimatyczne. A na patio storczykarni znajduje się bardzo ciekawa kawiarnia letnia. W szklarni ekspozycyjnej prezentuje się wiele rodzajów i gatunków storczyków. Trafiają tam rośliny najefektowniejsze, będące w okresie kwitnienia. Przez pozostałą część roku uprawiane są one w jednej z trzech szklarni zaplecza w warunkach właściwych klimatycznej strefie pochodzenia. A tak wygląda fragment zaplecza. W części ekspozycyjnej można podziwiać storczyki naziemne, rosnące na ziemi, litofity, czyli rosnące na skałach, jak i nadrzewne rosnące w koronach drzew, zwane epifitami. W storczykarni zgromadzono zarówno współczesne krzyżówki wyhodowane przez człowieka, jak i storczyki botaniczne ukształtowane przez naturę. Najcenniejszą grupą są historyczne gatunki i odmiany storczyków pochodzące z przedwojennej kolekcji Potockich.
Czytając o storczykarni możemy znaleźć informację, że są dostępne w sprzedaży różne ciekawe storczyki. Niestety podczas naszej wizyty nic nie było w sprzedaży. Szklarnia została wyposażona w nowoczesny system podlewania, zraszania roślin, zamgławiania. Patrzcie, kwitnąca monstera. To, co rośnie przy suficie, to tetrastigma, jedno z najszybciej rosnących pnączy. Bardzo się cieszę, że udało się wygospodarować trochę czasu i podjechać w to miejsce. Było warto.